Cześć widzowie, z tej strony Qbiks, ja was witam w kolejnym filmie na tym kanale z nowej serii z Robloxa, w której oto będziemy sobie grać w gierkę zwaną FNAF Co-op. Wraz ze mną jest dzisiaj Dante, Prazdechlak oraz Kuborro.
Witam. Witam, witam.
Dzień dobry.
Dobry wieczór.
No i razem z ziomkami dzisiaj zagramy sobie oczywiście i tak jak to trzeba, czyli od początku, od FNAFa 1 do FNAFa najnowszego, czyli nie wiem, jaki tam jest FNAF. Zaczniemy sobie od razu.
Tam najnowszy jest Sister Location.
Sister Location, dobra.
No.
Bo tamte dwa ostatnie to są fangame'y. To nie jest kanon.
Dobra, zaczynamy sobie. Im więcej ludzi w tą gierkę, tym naprawdę myślę, że będzie o wiele lepiej.
Tak, dokładnie.
Git, gdzie moja... No. No.
A zagraj FNAF Five Nights at Freddy's. Wybierz. Noc pierwsza. Wybierz.
Okej.
Dobra.
Ty. Jasny gwint. <laughs>
Lecimy. Jeśli widzowie film wam się spodoba, oczywiście zostawcie łapkę w górę. Im więcej łapek w górę pod tym filmem, tym wiem, że seria wam się podoba i mam robić takich serii więcej. Im więcej subskrypcji na tym kanale, wesprzecie mnie w dalszym rozwijaniu mojego kanału.
1993. After a long financial struggle, you finally found a summer job.
Nie, nie chce mi się tego szukać.
Co jest?
Nie no, cutscenka musi być
Siemka.
Freddy Fazbear's
przecież.
No tak, jako host musisz.
Pizza, looking for night guards to keep the place in order during closing time.
Chyba że ją skrócisz, ale mi się nie chce. Oglądaj.
However, you soon realize the company is not only in crippling debt, but also behind a
O! What?
Tylko na nic nas nie stać.
terrible tragedy.
Nie stać nas kompletnie na nic.
Some people say the animatronic characters carry the
No, bo nie mamy hajsu.
O, jesteśmy.
Ja.
souls of the children who died there.
Dobra. O, ale tu pięknie jest.
Desperate for money, you
Już mi się tu podoba.
Bardzo.
chose to ignore these facts and made your way to the location for your first night.
Mhm. Ej, co już?
Ja. Jestem zbyt biedny na zegarek.
<laughs> Dobra, o, tu właśnie.
O, Phone guy.
Okej.
Tutaj chyba, tak, to jest to, Dante, my tutaj graliśmy. Patrz.
Tak, to to.
To jest FNAF 1, w to żeśmy grali z Dantem.
Tak.
Hello.
Oh my god! That's Freddy Fazbear. R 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 R.
<laughs>
Tak, dokładnie tak.
Zapraszam do naszego pokoiku. Halo, witaj.
R.
Żołnierzu, za tobą. Tu.
God.
Zapraszam.
Zbyt ciemno tutaj jest.
No, ci wiem. Na razie będziemy musieli tak wytrzymać. Dante, jesteś w pokoiku naszym?
Tak, jestem. Ale was
Ja chyba
Dobra, spoko.
nie widzę.
siedzę wam na kolanach.
Aha, bo wy wszyscy
Na tym samym krześle siedzimy.
siedzicie.
No, to jest jedno miejsce tylko. Dobra.
A czemu tu nie ma... Jest kuchnia, jest kuchnia.
I oczywiście, że jest kuchnia.
Nie wiem, ja idę zobaczyć co.
Sprawdzamy, jak działa.
Chwila, Dobra.
Mamy już 93%, a jest dopiero 12. Ludzie.
Ja grałem w oryginał, więc <clears throat> to się wydaje. Na pierwsza jest easy.
No to prawda.
Ja bym sobie tam poszedł do tych animatronów zobaczyć.
Ja sobie tu siedzę przed Foxym. Siema. Niech ktoś wejdzie na kamerę. Siema.
Gdzie jest Foxy?
Nie, przed Foxym naprzeciw siedzę.
A, widzę, no. Rzeczywiście.
Jebany.
Ja cię widzę tam z drugiego końca.
Gdzie?
No, ja nie wiem, ale mam chyba taką lepszą widoczność.
Widzisz kamerę?
Okej, ja widzę tak. Jesteś tutaj.
You spin me right round, baby, right round.
Dokładnie.
A, Phone Guy w ogóle coś tam dalej gada.
Wyczyść. Nie mogę wchodzić w interakcję z tym obiektem, dziwne.
Zlutować go?
A, bo jest nic ważnego. Możecie w ogóle nie można wchodzić do Parts and Service.
Dante, ty uzależnieńcu jeden.
Słucham?
<laughs> Nie garb się.
Nie garbię się, daj tobie chłopie spokój.
Ale...
Siema, kto widzi kamery? Siema. O ja!
<laughs>
Ty ciebie właśnie animatron załatwił?
Tak.
Kwestia skilla. Kwestia skilla.
<laughs> O kurde.
Kwestia skilla.
Kto cię zabił?
Allah Akbar.
Oni, bo do niego przyszedłem. Ja myślałem, że oni nie są agresywne na razie.
No nie podchodźcie do nich, wy jesteście debilami czy
Skilla.
Ja się będę trzymał na dystans lepiej, albo dla.
jak?
Ale dlaczego one mnie zabiły?
Tak, jesteś.
Oni mi się wyczytać.
R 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
O cholera, czy to Freddy Fazbear?
Tak, dokładnie.
Ale dlaczego mnie zabili? Ja myślałem, że nie są agresywni jeszcze.
R R R R R.
No i kolejny zdech.
Dobra.
Nie no!
Panowie, brawo.
Ej, nie podoba mi się to naprawdę.
Oko, ja sobie siedzę tutaj w biurze. Kuba, chodź tutaj do mnie.
Frazdek, zdech.
Chodź tu do mnie.
Ale fajnie jest być martwym, bo się wszystko widać fajnie.
No to sobie tak poczekacie przez waszą głupotę.
Wbijaj tutaj.
You are dead. Not big surprise.
Wbijaj tutaj, szybko.
Co to był za dźwięk?
Kurde. O kurde.
Schizofrenik się rusza!
Bonnie.
Schizofrenik idzie! Schizofrenik!
Tak i...
Bonnie.
Słyszę tego!
A nie, to on siedzi sobie tak o.
Ej, gdzie jest Bonnie?
No ja go słyszę!
No idzie sobie tutaj. Nie, ty słyszysz Foxy'ego.
Właśnie, Foxy'ego, przepraszam.
Aroganci.
Właśnie, to jest Foxy.
Bonnie tam stoi.
Nie ma.
Bonnie, Cam 2 stoi tam. Kamera
No bo
Tam dwa?
2 stoi tam.
oni... Ała, ale mnie boli twoja niewiedza na temat FNAFa.
Nie ma go tutaj.
Zamknij się!
Nie ma go tutaj.
Ała, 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 ale boli, a mój mózg.
Zrób sobie Kentucky Fried Chicken.
Hopie, on tam stoi przecież na kamerach 2! Zamykaj to.
Kentucky Fried
Fredzio jak zawsze
Jesteś
Chicken.
ostatni się rusza.
głupi. Nie, otóż to.
KFC!
Fredzio się rusza ostatni, a reszta jako pierwsza. Pierwszy jest Bonnie, następny jest Chica,
On tam jest?
No stoi tam przecież, widzę!
ostatni jest...
Nie no.
Ale jeszcze nie jest blisko. Jeszcze nie jest blisko. Niech on tam sobie stoi. Jeżeli będzie przy drzwiach, to wtedy.
Siema.
Czyli to działa tak samo jak w tym, jak w The Endurance.
Ty?
The Endurance.
No może.
O! Bonnie sobie wszedł ogólnie do Pass and Service.
Excuse me?
Where?
Ała, ale mnie boli wasza niewiedza na temat FNAFa.
No bo ja...
Chłopie, ja tu... Okej, widzę go, widzę go, widzę go.
Jakie kamery?
Był na kamerze drugiej, Chica jest na kamerze 1B. Bonnie sobie idzie.
Chica też poszła? Ile ich poszło?
Chłopie, grałeś...
Nie!
Freddy idzie!
Panowie, boli mnie głównie twoja jak Qbiks arogancja, że nie znasz się na podstawowych działaniu tej gry.
Never mind.
Zawsze w pierwszej nocy się nie rusza tylko Fryderyk i Foxy.
Dokładnie tak. To jest wiadomo od początku
Znaczy Fryderyk chyba tam...
Ja nie przechodziłem całej, ja nie robiłem całej fabuły FNAFa, nie przechodziłem wszystkich części.
FNAF-a, nie?
Chłopie, to nie są części, to jest elementarna wiedza tej gry.
Dokładnie tak.
I chyba Fryderyk się różni.
Okej, Chica jest na siódmej kamerze, Bonnie... Nie widzę go. Jest dosłownie ten, obok nas.
Nie ma.
Widzę go, no.
Jest na kamerze trzeciej, no.
Jest, widzę. Weź zamknij ten, zaświetam.
Jeszcze nie. Jak będzie na kamerze 2B, to wtedy musimy to zamknąć.
Tu siedzi, dobra. Tu jest ten skurczybyk.
Dokładnie.
Poruszył.
Ciekawe, czy można przed nimi uciekać.
Oj! Kamera się zacięła. Kamera się zacięła, on gdzieś poszedł. Nie ma go tam. Był tu? Był tu?
Jest przy drzwiach.
Dante, przynajmniej ty jako...
Otwórz na chwilę, otwórz na chwilę. Co?
Uuu.
Ja pierdzielę!
Dante, przynajmniej ty jako jedyny umiesz grać w tą grę i wy jesteście debilami. Kto to otwiera?
Ja sprawdzam, czy jest ten debil, czy go tam nie ma.
Okej. A ty, Dante, przynajmniej jako jedyny znasz choć trochę fabułę i działanie.
To prawda.
Nie jesteś takim arogantem jak...
Znam się.
Nie ma go.
Jest.
Był.
Ponoć szybko się zniechęca, tak niby jest teoretycznie napisane, ale to nieprawda. Mi się wydaje, że on długo siedzi.
Odszedł. Odszedł.
No.
Odszedł. Dobra.
Tak, odszedł sobie, no idzie sobie. Idzie sobie tam do swoich animatronów tam.
Ale dlaczego oni mnie zabili pod przyjścia?
Dobra, Bonnie sobie wrócił do śpiewania.
<laughs>
A gdzie jest ten? Chica?
Ja nie wierzę. A, ale arogancja! A,
No ja nie wiem!
Gdzie?
Bonnie wrócił do śpiewania.
Chica tu jest!
Gdzie?
Ała!
Tutaj.
Ała, twoja arogancja mnie tak boli. Bonnie wrócił do śpiewania.
Gdzie? O jest, ale jeszcze nie, jeszcze jej tutaj nie ma, spokojnie, jeszcze mamy czas.
Stary, do śpiewania. Bonnie, gitarzysta, solista, do śpiewania.
Oj. Zamykaj to.
Jestem dzieckiem.
Ale mnie twoja arogancja boli.
Ja jestem dzieckiem!
Jest tam.
Ja jestem dzieckiem!
Słuchaj, ty jesteś dzieckiem. Patrz tam, patrz.
Ja jestem... Nawet mnie nie denerwuj.
<laughs>
Gdzie on jest? On tam, widać go? A, rzeczywiście.
On, a, ale arogancja, a.
Tak, jest tutaj, no.
Ja pierdzielę.
Ale ból. Ała, do Chiki powiedzieć on.
Chłopie, przestań! Ja nic nie przechodziłem z FNAFa!
Ja też nie, znaczy próbowałem jedynkę, ale to jest fabuła. Podstawa fabuły.
Dokładnie tak, chłopie, to jest podstawa fabuły.
To...
Chica nie jest jak z Mangel, że płeć jest nieokreślona. Chica ma określoną płeć.
Chica to jest ona, no, no i tyle.
Mogłeś się trochę podowiadywać o chociaż podstawach FNAFa.
Dokładnie tak. MatPata sobie puść albo, nie wiem, kuźwa, Katona na przykład, no
Katona.
Skąd tu się... Gdzie tu się wychodzi?
dokładnie, chłopie.
Tam gdzie jest exit, tam skąd przyszliśmy. Prosto, prosto, tak, tak. I teraz w lewo.
A, rzeczywiście.
Twoja niewiedza jest genialna, chyba.
Nie no, mnie...
No ale
Robimy sobie, słuchajcie, noc drugą i to by była ostatni... To był pierwszy i ostatni odcinek z FNAFa 1 z Robloxa z FNAFa Co-op. I
Chłopie.
pierwszy i ostatni, serio.
nie, i zrobimy sobie następny odcinek z FNAFa Co-op z Robloxa w najbliższym czasie z FNAFa 2.
Ja mam lepszy pomysł.
Jaki masz lepszy pomysł?
Gramy Helmeta.
Co?
Gramy Helmeta.
Jakiego Elmeta?
Helmet!
Was ist das?
No. Helmet. Taki ready or not. Co?
Bonnie poszedł.
Tak, to prawda.
Tak, tylko gdzie on stoi, bo nie wiem. Siema, to ja.
Bonnie już jest przy kamerze 2.
Tak.
Już tu jest. Już tu jest. No, <laughs> Chica też spieprzyła.
A ja tutaj stoję i to widzę, jak oni się ruszają.
Chica też spieprzyła.
Czy ona mnie widzi?
Nie wiem.
Widzę go, widzę Bonniego.
Super.
Ona mnie chyba... I bo ja teraz mam problem. Panowie, problem.
Gdzie wy w ogóle jesteście?
Ja w kiblu siedzę.
To zamknął. Wyszedł sobie. Poszedł sobie. Boniacz.
Poszedł? Dobra.
Mhm.
Widzę go tam. Ale naprawdę, gdzie wy łazicie?
Ja siedzę w kiblu.
O, dobra, Kiblu siedzisz!
Tak, ja siedzę w kiblu i koło mnie Chica przyszła. Mam nadzieję, że mnie tu nie zauważą.
Jesteście genialni, panowie, naprawdę.
No nie no, Kuborro jest genialny, on jest...
Nie jestem geniuszem, wiem o tym.
To prawda.
Ej,
I mam nadzieję, że mnie tutaj animatronik...
Prazdechlak, idziesz ze mną?
Gdzie idziecie?
A, gdzie?
Nie wiem, pójdziemy sobie gdzieś, co?
Okej.
Co nam się może tym złego stać, co?
Oj, bardzo dużo.
dokładnie, bardzo dużo.
Dante, weź na nas patrz, gdzie są ten.
Jest.
Chica jest w kiblu.
Bonnie jest na kamerze 1B.
No dużo mi tu mówi.
A Chica jest w kiblu jakby co.
Okay.
Chica tam jest. Chica tu jest.
No w kiblu. No w kiblu jest. Powinna być.
Dobra, ja bym sobie odszedł stąd, powiem ci. Bo tam widziałem, tam jak tam była Chica, to tak nie fajnie. Chica będzie ogólnie tutaj, zaraz. Dobra, czy mamy tutaj kogoś?
A te kamery są bezsensowne, jak wszystko możesz zobaczyć normalnie razem.
No.
No tak, ale to w końcu jest FNAFa, no w końcu, znaczy, czekaj, co? Okej, Bonnie jest na kamerze 3.
Ale Kuborro, chodź do nas, nie?
Ja się boję wyjść z tego kibla.
To może przyjdziemy po ciebie z Prazdechlakiem.
Ta i zdechniecie obydwoje. Chcesz to przyjść, ale ja się boję wychodzić stąd.
Ja pier...
Aaaa!
Chica dorwał Prazdechlaka.
Nie.
Dorwała.
Dorwała!
Nie? Dorwała przy...
Dorwała.
To jest ona!
Idzie, idzie tu, idzie. Po prawo Dante, po prawo idzie ona.
Siema, Prazdechlak.
Hello.
Hej, Chica, Chica, Chica.
Co tam?
Dobra, idzie tu.
To jest chyba bezpieczny spot ogólnie.
Chica idzie.
Nie możesz...
Jest pod drzwiami jest jak coś, Chica.
Bo to chyba jest
Tak, jest.
O, jest tutaj.
bezpieczny spot.
Dobra, to ja bym tutaj ten... Nie ma tu.
Czekaj, jeszcze nie.
Jeszcze, no jeszcze zostaw Chikę.
Nie zamykaj tych drzwi.
Fajnie by było mieć latarkę.
Bonnie!
Jeszcze nie.
Wy tam się męczycie, a ja sobie z Prazdechlakiem siedzimy w kiblu i tutaj nikt nikogo nie ma.
Hopie, tutaj jest przecież ten. Bonnie, nie widzisz tego? Koło nas jest Bonnie.
Tak, ale jeszcze jest...
Zaświeć.
Otwórz to.
Zaświeć. Zaświeć jeszcze.
You spin me round, round, baby, round, baby,
No stoi tu przecież! Stoi tutaj za rogiem, po lewo.
Ale jeszcze nie jest przy drzwiach. Jezu, dobra, jak tak się po prostu boisz, to dobra.
round.
Dobra, nie, może jak chcesz, jak chcesz. Możesz otworzyć. Się popatrzyło inaczej.
Chica wróciła na scenę.
Okej, spoko.
You spin me.
A ten, a Foxyka jest.
Powinien jeszcze siedzieć w swojej kajucie.
Foxy C1.
Teraz powinien wychodzić za niedługo.
Ja.
Zależy która godzina, bo siedzę w kiblu i tu zegarka nie ma.
Dobra, Chica sobie, znaczy ten, Chica i Foxy sobie na swoich stanowiskach, to ja chyba do was pójdę, wiecie?
Do nas? Spoko.
A gdzie jest ten kibel?
W kiblu! No w kiblu.
Ale gdzie on jest, ten kibel?
Po lewej stronie od sceny.
Kibel jest w kiblu.
Tylko sobie Chica poszła.
No to tam...
Kibel jest w kiblu.
To tam jest Bonnie, tutaj... Dobra, no to nie, ja tam nie idę. Chica...
Foxy została, to ja tu z Dantem zostaję, bo tu nie ma szans.
Foxy został.
Foxy został!
Przepraszam, został.
Jakbyś mógł patrzeć tylko na Foxy'ego, ok?
No dobra, spoko.
Kamera C1. Jeżeli on zacznie biegnąć, po prostu od razu mi to powiedz, ok?
Dobra, tylko że ja nie mogę
Oj, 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 oj.
Co?
Było blisko.
Ciągle patrzę,
Okej, Bonnie.
A co, ciebie nie zabiła? Ona cię nie goni? O, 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 nie ma mnie, nie ma mnie, wydaje ci się. Nie zabiła, ona cię nie goni? O, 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 nie ma mnie, nie ma mnie, wydaje ci się. Ja tu nie stoję.
Jak tam, Kuba?
O, chyba Foxy biegnie.
Otworzyła się scena, ale ciągle stoi, ciągle stoi. Widzę go całego, widzę całe jego ciało. Ale ten, uważaj, bo ten, Bonnie podchodzi.
Dobrze.
Bonnie po lewo podchodzi, uważaj.
Ej, bo ona chyba mnie nie widzi ogółem.
Dobrze.
Chica. Chyba mnie nie...
Jak tam ten Foxy?
Bonnie se poszła, stoi, Foxy tu stoi ciągle.
Bonnie se poszedł, a nie poszł.
Bonnie poszedł, dokładnie.
Tutaj punkcie są...
Jak tam ten Foxy?
Ciągle stoi, spokojnie.
Dobra.
Ciekawe, czy on zacznie latać po całej placówce?
Nie musisz patrzeć, nie musisz patrzeć, spokojnie. Nie musisz patrzeć.
Dobra.
Okej, Chica se poszła.
Daj tylko mi korzystać, dobra? Ja tutaj będę wszystko patrzał. Bonnie się zbliża.
O! Trochę bardziej wychodzi, powoli. Ja stąd go widzę. Bylebyście mi tam na niego świecili.
Bonnie poszedł.
A ty żyjesz, Kuborro, jeszcze?
O, o nie! Tak, ja sobie w kiblu ciągle siedzę, bo to jest bezpieczny spot, oni tutaj nie wchodzą, na to wygląda.
Oj, Chica, Chica. Patrz się tylko, jak jest Foxy.
No ciągle patrzę na Foxy.
No i co?
No i nic, stoi se nadal.
Dobra.
No stoi, ja go stąd widzę z tego kibla.
Mu stoi mu, no dawaj.
Jestem w męskim. Jakby ktoś miał na tyle duże jaja, żeby chciał przyjść do kibla męskiego, to zapraszam. Fajna impreza jest.
Podziękuję.
A jesteście tam z Prazdechlakiem?
Prazdechlak umarł.
A czy no tak, przepraszam. Dobra, czyli tam ciągle jesteś.
Okej, tutaj zaraz będzie ci.
Ogólnie to ten, nie widzę na razie nic. Dobra, ten, Bonnie...
Jak tam Foxy?
Foxy stoi, stoi ciągle, stoi ciągle.
Foxy stoi.
Dobra.
Patrzę ciągle. Najbliżej nikogo nas nie ma, Foxy ciągle stoi. Ile mamy?
Znaczy mamy obok, mamy tutaj Chikę.
Piątą. Obok Chica mamy?
Tak, zamknąłem drzwi. Okej, nie ma jej.
No właśnie nie ma, no nie wiem, czy ty gadasz.
Oj, idzie Chica chyba na scenę, wraca na scenę.
Dobra.
Dobra.
Tak, wróciła na scenę.
Nie ma jej na scenie.
Ale Bonnie sobie poszedł.
Dobra.
Bonnie do was idzie ogólnie. Powoli.
Ta jest na kamerze trzeciej.
Dobra.
Foxy uciekł, a nie, nie uciekł, przepraszam.
Nie, Foxy, wiem, Foxy ciągle ten.
Nie. Ruszał się, ruszał się, dobra.
Bo zmienił kąt.
Dobra, tutaj jest Bonnie.
Ej, ogólnie która godzina, panowie? Tam u was?
Piąta.
No piąta, piąta.
Piąta.
Nie musimy już ten ekonomicznie robić, bo my już ten praktycznie dobrze mamy.
Czy mogę tędy przejść?
Ale patrzcie cały czas na tego Foxy'ego, jakby się ruszył.
Mogę to zrobić!
No Foxy nic, Foxy nic.
Jest!
Siema panowie, ja zaś stoję teraz przy wyjściu.
O!
<laughs> Przez całą grę siedziałem.
Dobra, powiedz mi, gdzie jest ten kibel. Chcę widzieć tego spota.
Nie!
Aha, no to nieźle.
Nie ma. Wyszedłem. <laughs>
Dobra widzowie, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli chcecie więcej takich filmów, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, zapraszam was do kanałów naszych towarzyszy tutaj, Kuborra, Dantego i Prazdechlaka, linki macie w opisie. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobał, no i to by było na tyle.
Pa.
Adios!
Ciao.
Żegnajcie.